Cześć, witajcie ponownie na kanale Jenny Beauty Vlog. Dzisiaj wspólnie przetestujemy sobie nową paletę od Huda Beauty i tym razem będzie to paleta um, Haze Obsessions Sand. Zaraz Wam pokażę, jak ona w środku wygląda. Oczywiście mamy no plastikowe opakowanie, lusterko w środku. No i paleta wygląda tak. Powiem Wam, że jak dla mnie wygląda bardzo obiecująco. Ja lubię takie kolorki, także już jestem bardzo taka no, podjarana tą paletą, cieszę się na nią. I mam nadzieję, że jakościowo też tutaj będzie dobrze. Znaczy wiecie, nie spodziewam się, żeby miało być źle, bo mam już kilka palet od Hudy i jak do tej pory wszystkie mi się podobały. No ale zobaczymy, jak będzie z tą. Jeszcze zanim zaczniemy i zanim Wam pokażę swatche, to przeczytamy sobie, co tutaj producent mówi nam o tej palecie i przeczytamy sobie to ze strony Sephory, w której ta paleta kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych. Także no nie jest to mało. Tutaj mamy chyba tak samo jak w tej um, kaki, tak, pięć osiem grama, czyli to chyba tam wychodziło jakieś zero przecinek sześćdziesiąt pięć grama na cień, także no nie są to duże cienie. Na stronie Sephory jest napisane, że Sand Haze to wszystkie odcienie, które możesz nosić na co dzień. Zawiera w sobie kremowe odcienie nude, różowo-brązowe cienie metaliczne i różowo-złoty topper. Idealna paleta dla tych wszystkich, którzy sądzą, że klasyczny smoky eye to dla nich trochę za dużo. Faktycznie ta paleta jest taka trochę różowo-fioletowo-brązowa. Moim zdaniem naprawdę bardzo ładna i myślę, że wielu osobom przypadnie do gustu to zestawienie kolorystyczne. Mamy cztery cienie błyszczące i pięć cieni matowych, w tym mamy także matowy beż oraz taki ciemny brązik, który bardzo fajnie nam posłuży do przyciemnienia na przykład linii rzęs. Także no, zapowiada się ciekawie, a jak będzie, to zaraz zobaczymy.
Dobrze, kochani, tak paleta wygląda po swatchowaniu. Tutaj w tych cieniach matowych widać leciutkie ubytki. W poprzednim, w jednym z poprzednich filmów pokazywałam Wam paletę Kaki, też od Hudy, też tą nową. I tam te cienie zachowywały się tak samo, jeżeli chodzi o maty, no to one się troszkę pylą, ale naprawdę nie ma tragedii. Myślę, że takie coś jest do zaakceptowania. Bardzo ładnie się budują, bo jak przyłożycie pędzel do oka, no to możecie od razu uzyskać jakby taką plamę, to źle zabrzmi, ale taką mocną pigmentację, ale możecie też tą pigmentację budować, także to jest bardzo fajne moim zdaniem, ja lubię z takimi cieniami pracować. Bardzo ładnie się, przynajmniej jak na razie, rozcierają. No i troszkę zaskoczyło mnie to, szczerze mówiąc, że te cienie wychodzą dość ciepło, szczególnie te jasne, bo ja Wam powiedziałam tak, że nie z tej strony, tylko z tej strony mamy taki jasny beżyk. No a to jest taki, no jest beżyk, ale on ma taką letką, letką, lekką <laughs> nutkę brzoskwini. Tak samo chyba o tym cieniu Wam powiedziałam, że to jest brąz, a na mojej powiece to wyglądało jak taki burgundowo-fioletowy brąz, coś takiego, ale bardziej szło to w stronę fioletu moim zdaniem. Także tutaj troszkę się pomyliłam. A jeżeli chodzi o cienie błyszczące, to zauważyłam, że mamy znowu dwie formuły, bo mamy te dwa cienie, które mają drobinki w sobie i te dwa pozostałe błyszczące cienie, które tych drobinek nie posiadają. Bardzo też ładne są te cienie błyszczące, bardzo ładnie się aplikują na powiekę, przepięknie błyszczą, ale powiem Wam, że moim zdaniem dwa tutaj cienie są podobne. Ja już byłam troszkę w szoku, że one tak podobnie wychodzą. Zaraz Wam pokażę. Bo one mają podobną bazę. Jeden, jeden cień jest troszeczkę bardziej taki brązowawy, drugi troszeczkę bardziej taki fioletowawy, ale są naprawdę moim zdaniem podobne. No popatrzcie. Jak Wam muszę pokazać. Tyle, że jeden z nich, ten tutaj, ma większe drobinki złota w sobie i mniej drobinek takich różowych. No i on ma taką bardziej brązową bazę, a ten tutaj ma więcej tego różu w sobie, ma taką yy, bardziej fioletową bazę. Jest trochę ciemniejszy. No i właśnie nie ma tych dużych złotych drobinek, ale no naprawdę bardzo podobnie wychodzą. Jeszcze wam tak swatche pokażę.
No tutaj widać mocniej tą różnicę. Że ten górny jest taki bardziej właśnie, tutaj nawet wygląda taki bardziej czerwonawy. Ale na powiece moim zdaniem wyglądały dość podobnie, co mnie szczerze mówiąc zaskoczyło. W sumie w palecie tutaj też wyglądają dość podobnie, bo to są te dwa cienie. Ten i ten. Ogólnie jak na razie paleta mi się podoba. Zobaczymy, co będę <laughs> myśleć po makijażu, ale jak na razie wygląda naprawdę ładnie. No kolorystyka też jest moim zdaniem bardzo ładna i wydaje mi się, że no, te kolory po prostu mi pasują. Także dobrze, bierzemy się za makijaż. Szukam pędzli. I zacznę od tego jasnego beżu z nutką brzoskwini. I nałożę sobie go pod łuki brwiowe. Ja już mam korektor start na powiekach. I w ogóle dzisiaj testuję po raz kolejny ten podkład od Charlotte, który Wam pokazywałam w makijażu na bogato. I dzisiaj wygląda zdecydowanie lepiej. Mam inną bazę, w sensie inny krem pod spodem, taki bardziej nawilżający. I myślę, że no tutaj może być jakby właśnie kwestia tego kremu, też Wam to w tym filmie mówiłam, że niekoniecznie jest tak, że podkład jest taki straszny, tylko po prostu no nie każdy podkład lubi się z każdym kremem. I to, co dla mnie normalnie się sprawdza, na przykład ten krem z S V R taki blurująco, matujący, no to w przypadku tego podkładu może niekoniecznie. Także testuję sobie dalej. No i na pewno Wam dam znać, jeżeli stwierdzę, że jednak z innym podkładem wygląda to lepiej, bo no dzisiaj naprawdę uważam, że ten podkład wygląda bardzo dobrze. Jedynie co, to troszeczkę tutaj um, koło brody, tak samo jak wtedy, mi podkreśla takie, wiecie, e, zmarszczki mimiczne troszeczkę tutaj. E, tutaj troszeczkę się zważył, ale to może być kwestia tego, że jakby zaczęłam nakładanie od brody, dziwnie wiem, <laughs> ale tak zaczęłam. E, I właśnie tutaj mogłam tego podkładu nałożyć więcej niż na przykład na resztę twarzy. No i może troszeczkę za dużo go nałożyłam, także będę dalej testować i dam Wam znać. W załamanie powieki nałożę ten jasny róż. Właśnie jeszcze jedna sprawa, jeżeli chodzi o te cienie, no to właśnie te mm, jasne trzy matowe cienie są naprawdę jasne. Znaczy ten jeszcze jest powiedzmy taki ciemniejszy troszkę, ale te dwa są, no, to są naprawdę jasne cienie i na przykład na mojej karnacji to są tak średnio widoczne. Troszkę go widać, ale widzicie, nie mocno. Teraz nałożę sobie palcem ten um, złoty cień. To jest takie stare złoto, bardzo ładny odcień. I nałożę sobie go na całą powiekę.
To jest cień, który nie posiada w sobie drobinek, ale mimo wszystko bardzo ładnie się mieni na powiece. Korektor, który miałam, już mi zdążył zastygnąć, a mimo wszystko się ten cień przyczepia, przykleja się ładnie. Ale tak myślę, że jakbym może jeszcze dołożyła N Y X Glitter Primera, no to by było jeszcze lepiej. No i jak się sobie teraz tak z bliska przyjrzałam, to widzę, że jednak ten cień taki, co ja myślałam, że jest beżowy, u mnie wychodzi tak właśnie brzoskwiniowo na powiece. Widzicie, tutaj mam przyciemnione troszkę. To właśnie ten cień jest. Brakuje mi tutaj takiego jakby cienia przejściowego, więc wezmę sobie ten odcień i właśnie nim sobie tutaj troszkę przyciemnię załamanie. I jak widzicie, ten niby brązowy cień, ten roztarł się do takiego czerwonawego odcienia. I powiem Wam szczerze, że to blendowanie tutaj też nie jest najłatwiejsze, jeżeli o ten cień przynajmniej chodzi. Bo tak mam wrażenie, jakby na żywo, że wszystko wygląda ok, ale że w kamerze to tak wygląda nie za dobrze, także nie wiem. Ale już tak to zostawię. Ym, I teraz wezmę ten cień i nim przyciemnię sobie linię rzęs i zobaczymy, czy się przyklei. No i tak z jednej strony się przykleił, a patrzcie z drugiej strony, jak mi się osypał. No moja wina, bo nie strzepałam pędzelka. Na zewnętrzną część dolnej powieki nałożę odrobinę tej brzoskwinki. I wszystko sobie doczyszczę takim płaskim pędzelkiem do korektora, no i pudrem z MACa w odcieniu N C dwadzieścia. Wytuszowałam sobie w międzyczasie rzęsy tuszem z Golden Rose i nałożyłam sobie kredkę na linię wodną też z Golden Rose. No i tak wygląda skończony makijaż.
Powiem Wam, podoba mi się ta kolorystyka i myślę, że bardzo ładnie podkreśla moje niebieskie oczy. Coś, co mnie zaskoczyło w tej palecie, to to, że te cienie są jednak dość ciepłe. To nie jest paleta ani neutralna, ani chłodna, ona idzie naprawdę mocno w ciepłą stronę. Ale mnie się taka kolorystyka podoba, moim zdaniem kolory są naprawdę bardzo ładne. I ta paleta jest taka, no może nie do końca samowystarczalna, ale myślę, że na przykład na jakiś wyjazd, czy do makijażu dziennego, czy do makijażu wieczorowego, czy nawet jakiegoś bardziej imprezowego, jak najbardziej się ta paleta sprawdzi. Mamy tutaj i jasne odcienie, i błyszczące, i ciemniejsze. Także moim zdaniem paleta jest bardzo fajna, naprawdę mi się podoba. No i naprawdę mogę Wam ją polecić. Troszkę miałam trudności z blendowaniem tego cienia. No nie powiem, żeby to było najłatwiejsze <laughs> zadanie, ale ja też nie jestem mistrzem blendowania, także wiecie. Ogólnie rzecz biorąc uważam, że jakościowo ta paleta jest bardzo dobra, bardzo ładna. No takie fajne, eleganckie opakowanie mamy. Huda no jakby stawia też na te opakowania, to jest, wiecie, już marka selektywna, marka taka wysokopółkowa, za którą no płacimy naprawdę niemałe pieniądze, tym bardziej, że ona bardzo rzadko kiedy wchodzi na promocję w Sephorze. Także no, moim zdaniem fajna paleta, jeżeli Wam się kolorystyka podoba, no to możecie śmiało kupować i cieszyć się zawartością palety, robić piękne makijaże. Um, ja jestem zadowolona, że ją kupiłam. W poprzednim filmie, którymś tam opowiadałam Wam, że ja to kupiłam na Cult Beauty, bo tam po prostu wychodzi troszkę taniej, plus jeszcze miałam jakąś zniżkę, także mm, kupiłam tą paletę za sto piętnaście złotych, a nie za sto pięćdziesiąt. Także myślę, że no sto piętnaście to już jest zdecydowanie lepsza cena niż sto pięćdziesiąt. No ale myślę, że jeżeli Wam się podoba, to warto. No i przede wszystkim polujcie na promocję, no bo wiecie, po co przepłacać. Ja Wam na dzisiaj już bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że spędziliście ze mną miło czas, że Wam się film podobał. Dajcie znać, co myślicie o tej palecie. Jeżeli ją macie, jak Wam się z nią pracuje, jeżeli jej nie macie, to czy chcielibyście ją mieć. Co myślicie o moim makijażu? Mnie się szczerze mówiąc podoba, taki troszkę delikatniejszy, na dolną powiekę no, nałożyłam tylko taki delikatny cień. I naprawdę myślę, że ładnie mi w tym <laughs> makijażu, tak nieskromnie powiem. Jeszcze raz dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że spędziliście ze mną miło czas, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie mi łapkę w górę, napiszcie jakiś miły komentarz, udostępnijcie ten film komuś, komu uważacie, że powinien obejrzeć ten film. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału. No i do zobaczenia w kolejnym moim filmie. Pa, pa!